Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry, 25 luty, piątek 2022 roku, około 13 po południu. Nie będę omawiał ukraińskich wydarzeń. Myślę, że szum informacyjny jest tak duży, że możemy to sobie pozostawić na późniejszy jakiś moment. Co jest ważne z perspektywy Polski, co jest ważne z perspektywy obywateli, systemu polskiego bezpieczeństwa, ale pozamilitarnego. Dostęp do broni. W 2016 roku pamiętam swoje rozmowy z Dobrą Zmianą, jak niecały rok rządzili, jak im mówiłem, dlaczego trzeba zrobić dostęp do broni, jakie jest zagrożenie. Przyznawali mi, że zagrożenie wojną jest realne, również Polski, ale mimo wszystko uznali, że nie chcą i nie będą poszerzać dostępu do broni. W sprawie obrony koniecznej zrobili tylko pozorne ruchy niestety, które są stanowczo za małe. Możliwości produkcji broni, amunicji w Polsce nadal są jakie są. Pamiętam swoją dyskusję z jedną panią naczelnik, która, pani lat 50, która z pychą w oczach mówiła, że absolutnie nie można dopuścić do tego, żeby polscy obywatele mogli powszechnie kupować sobie kamizelki certyfikowane z wkładami, ponieważ to utrudniłoby pracę <laughs> policji. Ona to naprawdę powiedziała. Dzisiejszy dzień, czy dzisiejszy tydzień, wydarzenia tego roku powinny wszystkim, którzy się obawiali sąsiada z bronią, pokazać, że nie sąsiad z bronią jest zagrożeniem. Zagrożenia są dużo większe i właśnie dlatego dostęp do broni jest ostatecznym dowodem na praktyczne prawo do życia, nie tylko werbalne, nie tylko to, że z mównicy będą nam posłowie mówili, jak to się dzieje. Spójrzmy na Ukrainę. Najpierw tolerowała dostęp do nielegalnej broni, potem poszerzyła dostęp do broni, potem zrobiła powszechny dostęp do broni dzień przed inwazją. Potem zaczęła rozdawać broń w samym Kijowie, już kilkanaście tysięcy ludzi podobno otrzymało broń za darmo z rąk rządu, czego nie promujemy. Jest to złamanie systemu, akt rozpaczy. Dzisiaj rozdano broń według oficjalnych doniesień parlamentarzystom i przedstawicielom rządu ukraińskiego. <laughs> Czują, że im się pali koło siedzenia. My patrząc na to, co się dzieje, my w sensie Polacy, czyli również ci rządzący, Tyle razy w pracach fundacji podkreślałem, że jedynym godnym zaufaniem sojusznika polskiego rządu są polscy obywatele. Nie może być tak, że jesteśmy traktowani z nieufnością i to wiadomo dotyczy wszystkich dziedzin życia, bo i prawa podatkowego, i systemu edukacji, systemu zdrowia itd., itd. Ale fundacja się zajmuje akurat tą dziedziną życia i w tej dziedzinie życia wskazujemy, jak wielkie zagrożenia wiążą się z państwem opresyjnym, z państwem de facto totalitarnym, bo demokracja z definicji jest państwem totalitarnym, bo mogą przegłosować i wpisać sobie do prawa pozytywnego, pozytywistycznego wszystko. Nie rozumieją, że to musi wynikać z wyższego rzędu aktów niespisanych, a które wynikają z naszej cywilizacji, z przyrodzenia. Tylko w Europie, w chrześcijańskiej Europie, wszyscy mieli prawo do broni, a nie musieliśmy się uczyć rękoma i nogami machać w wydziwiony sposób jak Azjaci, dlatego że to była wolność. Wolność, którą nam gwarantowała nasza cywilizacja. Opuszczając tą cywilizację, opuszczamy zdrowy rozsądek. Stąd jedna z pierwszych zbiórek na Ukrainę to było na zwierzęta, które są zagrożone konfliktami pomiędzy ludźmi. To jest poziom upadku polskiej młodzieży, polskich młodych dorosłych, że takimi rzeczami potrafią się zajmować, a boją się pistoletu we własnym ręku, nie mówiąc o ręku sąsiada. Reasumując, plany fundacji się troszeczkę zmieniły znowu. Bardzo tego nie lubię, ale no, siły i środki są przerzucane gdzie indziej. Teraz jest moment, kiedy państwo wzywają, że powinniśmy coś robić. My, jeśli mamy to robić, to nie możemy nagrywać materiałów, tylko musimy siedzieć na telefonie, który się grzeje. Musimy rozmawiać, żeby wskazywać, tak, argumenty nasze są takie same, ale obiektywnie są silniejsze, trudniej je zbić. Dlatego tym się będziemy teraz właśnie zajmować. Może być materiałów mniej, bo są rzeczy istotniejsze. Przypominajcie sąsiadom, przypominajcie rodzinom, że bezpieczny Polak jest tam, gdzie może mieć broń, gdzie sąsiad ma broń. Nigdy więcej Wołynia, nigdy więcej bezbronności względem okupanta. Patrz Zamojszczyzna, z której wypędzano Polaków. Gdyby był powszechny dostęp do broni, tego by akurat naziści hitlerowscy niemieccy nie zrobili, bo koszt-efekt byłby nieopłacalny, poczekaliby na wojnę, a tą przecież przegrali. W związku z czym Zamojszczyzna, wydarzenia z Litwy, bardzo przykre z naszymi braćmi Litwinami, które miały miejsce. Byłem wychowywany przez babcię, która tego osobiście doświadczyła, jak Litwini się zachowali podczas okupacji niemieckiej. Wydarzenia z Wołynia, Wskazują na to, że każdy mieszkaniec Polski powinien mieć dostęp do broni, dostęp do amunicji, a to będzie możliwe tylko wtedy, gdy będziemy pamiętać również o tym, że trzeba zmienić przepisy dotyczące produkcji i obrotu bronią i amunicją. Każdy dorosły człowiek powinien mieć prawo kupić amunicję bez względu na to, <laughs> jaką ma broń. Każdy obywatel polski powinien, przedsiębiorca, który chce, powinien mieć znaczące ułatwienia ze strony rządu, jeśli będzie tylko chciał produkować broń i amunicję, a nie kłody pod nogi, że tylko pasjonaci mogą się tym zająć, którzy wbrew praktycznie <laughs> biznesplanom zajmują się tym, co im serce podpowiada. Dlatego też przez te lata przygotowaliśmy i nowelę konstytucji, którą pan Grzegorz Braun ogłosił kilka miesięcy temu. Dzisiaj ona nabiera aktualności. Przygotowaliśmy bardzo zachowawczy projekt ustawy o broni i amunicji, w którym broń powtarzalna, krótka, długa, strzelby, to wszystko byłoby bez rejestracji. To był, mówię, zachowawczy projekt, ale o ile by zmienił naszą sytuację, jeśli by został wdrożony w życie te 3 lata temu. Ustawy o produkcji i obrocie specjalnym też przygotowaliśmy, ustawy o wzmocnieniu obrony, tak żeby nie można było zarzucić przekroczenia obrony koniecznej nikomu, kto powstrzymuje nielegalną napaść, bo nie życie napastnika jest istotne, tylko obrona prawem chronionych wartości, takich jak życie i majątek. To jest wysiłek lat pracy fundacji. To, że dzisiaj osoby, które mnie nie znają, mówią o powszechnym dostępie do broni, o praktycznej prawie do życia, jest moją osobistą radością, bo to znaczy, że jeżeli te hasła oderwały się od fundacji, oderwały się od mojej osoby, to znaczy, że zaczęły żyć własnym życiem i o to właśnie chodzi. Teraz potrzebuję Państwa pomocy, żebyście mówili o tym otwarcie w rodzinach, żebyście naciskali w mediach społecznościowych. Politycy patrzą na to, czy to jest śmieszne, czy nie. Taka jest obiektywna rzeczywistość. Możemy nacisnąć na nich, to może pomóc. Nie daje to gwarancji, ale na pewno bez tego nic się nie zmieni. I potrzebujemy Waszego wsparcia finansowego. Jeżeli Państwo mi nie ufają, <laughs> oczywiście proszę nie wpłacać żadnych pieniędzy na fundację. Jeżeli to, co robimy, doświadczenia, proszę sobie pooglądać materiały fundacji sprzed 5 lat. Jeżeli to, co robimy niezmiennie od 2015 roku wzbudza Państwa zaufanie, to jest ten moment, kiedy szczególnie potrzebujemy Państwa wsparcia, żebyśmy mogli Dojść do sytuacji, w której wiele osób z Państwa się będzie śmiać, jak będą Państwo mówili, że praktyczne prawo do życia, obrona przyrodzonego prawa do posiadania broni to jest coś, o czym mówiła Fundacja Ad Arma, powinni się zacząć z Państwa śmiać. Mówić, że to jest oczywiste, że oni od zawsze tak myśleli. Jeśli osiągniemy taki skutek, to ja będę bardzo, bardzo szczęśliwy. Dziękuję za czas poświęcony na ten materiał. Może pierwszy raz tak bardzo rzeczywiście z serca proszę o wsparcie, ale nie tylko finansowe, zwłaszcza to wołanie Państwa wśród rodziny w mediach społecznościowych też jest nadzwyczaj ważne. Bardzo mi pomaga w ciągu ostatnich 2 dni to, że ludzie w Warszawie, politycy widzą ten nacisk. Potrzebujemy Państwa pomocy. Razem miejmy nadzieję, że <laughs> zmienimy świat. Jest to możliwe.